Panie premierze, bardzo dziękujemy za te słowa, które padły tutaj dzisiaj i wczoraj w Bytomiu, skierowane do mieszkańców naszego regionu i za tą otuchę, którą pan wlewa w nasze serca. Rozmawialiśmy wielokrotnie i wiemy, że kto wygrywa wybory na Śląsku, ten wygrywa w Polsce i to nie jest slogan, to jest fakt. Tu jest pięćdziesięciu siedmiu posłów wybieranych, siedemnastu senatorów i my tutaj jesteśmy dzisiaj po to, żeby pokazać, że nam na tym zależy i że to jest ważne, że ważny jest Śląsk i ważne, że wy-, chcemy wygrać tu wybory. I panie pre-, I panie premierze, osobiście bardzo dziękuję, że spędzi pan tutaj dziesięć dni, bo to jest, wiemy, że w tym kalendarzu to nie jest zwykła rzecz, że e, kampania wyborcza, e, szef partii opozycyjnej dziesięć dni spędzi w jednym miejscu, e, właśnie żeby pokazać, że to, o czym tutaj przed chwilą mówił, że to nie są tylko puste słowa, że to nie jest do kamer, pod publikę, ale że to jest coś, co leży panu premierowi na sercu i będziemy tutaj razem przez następne dziesięć dni wcielać w życie, czyli spotykać się, rozmawiać z mieszkańcami. Tak jak wczoraj, to jest sto pięćdziesiąt spotkań, setki rozmów, to już przynosi efekt i przyniesie na pewno ten efekt w przyszłości. Szanowni Państwo, no ostatnio nam tu nie szło, wracając do tego, kto wygrywa wybory na Śląsku. Dwa razy przegraliśmy te wybory, ale dzisiaj wiemy, że przegraliśmy z powodu zdrady i oszustwa. W dwa tysiące piętnastym roku pani premier Szydło, pan prezydent Duda wmawiali tutaj Ślązakom, mieszkańcom naszego regionu, że ani jedna kopalnia nie będzie zamknięta i że górnictwo wstanie z kolan. Co się stało? Rekordowy import węgla, zamykane kopalnie i sześć lat po tych obietnicach podpisane porozumienie ze związkami zawodowymi, absolutna likwidacja górnictwa do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku. To są ich właśnie obietnice. Oszukiwali dalej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jeździł tutaj pan premier Morawiecki, poseł ze Śląska, oszust z Wrocławia. Pokazywał takie slajdy i mówił, że tu będzie program dla Śląska. Panu premierowi nie wypadało. Ja powiem, co w tym programie było. Inteligentna kopalnia, zgazowanie węgla, J S W miało produkować wodór, P G G paliwa bezdymne, elektrownia szczytowo-pompowa miała być w szybie zamkniętej kopalni, polskie huty stali, spalarnia śmieci, <laughs> nowe kopalnie, blok kogeneracyjny w Rybniku. No my się właśnie, wczoraj pan Matusiak i pan Szarama stali pod halą w Bytomiu, a my się spytał, może oni wiedzą, gdzie to jest, bo pan premier pytany przez nas na każdym posiedzeniu Sejmu. Pytamy go to, gdzie to jest, panie premierze? Echo, nie wie. E, słuchajcie, wychodzi, wygląda na to, że pan premier już tu nie będzie kandydował, ale przestrzegam wszystkich mieszkańców Polski, gdyby gdzieś się pojawił i próbował was oszukiwać, nie wierzcie im.
My się tu nabrać nie damy, wy też się nie dajcie. Ostatnio tu pan premier wspominał, obiecywał jeszcze sto tysięcy samochodów. Jego rzecznik nawet nie wie, że w Jaworznie, tylko mówił w Górach Izerskich. No i wyrąbali las na razie. My w Jaworznie naprawdę modlimy się o to, żeby na tym, jak już tego lasu nie ma, żeby tam naprawdę powstały miejsca pracy. To jest rzecz poważna, lasu nie ma. Posłowie, którzy wczoraj byli w Jaworznie, no z przerażeniem na to patrzyli, mieszkańcy na to patrzą, ale gdzieś mówimy tak, no jak już tego lasu nie ma, no zróbmy coś, cokolwiek, żeby było, ale nikt nie wierzy panu Morawieckiemu, że to, co on obiecuje, tam będzie, więc my już zadbamy, żeby tam naprawdę były fabryki i nowe miejsca pracy. Może pan premier przyjechał właśnie wczoraj w Jaworznie z panem Sławkiem Nitrasem, Markiem Sową i Magdą Kochan. Badaliśmy te słynne kłamstwa, gdzie premier mówi, że ceny ciepła nie wzrosną więcej niż czterdzieści procent. No byliśmy w spółdzielni mieszkaniowej, byliśmy w spółce energetycznej i poruszeni świadectwem pani Lucyny, nauczycielki, pana Zbigniewa, którzy dostali faktury powyżej dwa i pół tysiąca za luty. I to jest ich emerytura, to jest ich całe życie. No i tam by przyjechał pan Morawiecki i opowiedział te, te wszystkie obietnice, jakie zawarł w tym swoim programie. My się czymś mamy chwalić, ale mówimy to cicho. No Stadion Śląski to nasze, Koleje Śląskie nasze, Muzeum Śląskie nasze, drogowa trasa średnicowa nasza, e, autostrady e, nasze. Blok dziewięćset dziesięć megawatów w Jaworznie i Szyb Grzegorz też by był nasz, jakby kumple Morawieckiego, Czarnka czy Ziobry tego po prostu nie spaprali. Szanowni Państwo, my na Śląsku nie potrzebujemy żadnych górnolotnych programów. Nam wystarczy spokojna rozmowa i ciężka praca. I tego to wam, szanowni mieszkańcy, obiecujemy na pewno, że będziemy z wami rozmawiać, ale w takim spokoju, w takiej trosce o to, jak ten region naprawdę budować. I wygramy wybory w Katowicach, wygramy na Śląsku, wygramy w Polsce.